Siemka wam wszystkim, właśnie jadę na rejon, jest godzina, cyk, cyk, jest siódma dziesięć. E, szczerze mówiąc, myślałem, że będzie dużo mniej. A mam, w sumie nie ma tragedii, bo mam osiemdziesiąt cztery czy pięć punktów, plus tam odbiory. A miałem podobnie w sobotę osiem dyszek. Więc dzisiaj bym miał sto sześćdziesiąt, jakbym nie był w sobotę, a miałem przez chwilę taką myśl, żeby nie przychodzić, nie? W sobotę, żeby sobie odpocząć. No to bym dzisiaj miał, kurde, ogień, nie? Teraz jeszcze zaczął padać śnieg, więc nie za dobrze. Nie za dobrze, nie za dobrze. Mając sto sześćdziesiąt, no by mogło być grubo. Cóż mogę powiedzieć, no. Mamy jutro chyba przechlapane. Jutro będzie przechlapany. I dobrze o tym wszyscy wiemy, że tak będzie. No bo tak musi być, no. Musi tak być. Pamiętajmy, ostatnie pięć dni będziemy walczyć teraz. Ale jak to wszystko, kurde, się poukłada, nie mam pojęcia właśnie. Jedna żarówka mi nie działa, nie działa, bo się pewnie spaliła, a spaliła się dlatego, że ciągle mi paruje lewy reflektor. Więc to wszystko się będzie palić. Żeby ten kurde prawy jakoś super świecił, to też nie bardzo, bo już jest mocno zmatowiały. Miałem dostać nowe lampy, ale jak widać, średnio to widać. Kurde, na filmie jest dosyć jasno, ale nie jest jasno, jest ciemno jak nie powiem gdzie. No i tak to wygląda, no. Niektórzy, jak tam gadałem z chłopakami, mieli w sobotę stówkę, a dzisiaj mają dziewięćdziesiąt. Więc blisko dwieście. No paczek, no ale... Tak jak ja dzisiaj też mam, to ja tych podwójnych wielopaków jakiś tam nie mam, bo mam w jedno punkto dwie paczki, w drugim dwie. I chyba to wszystko. Reszta to pojedyncze sprawy. No nie za fajna pogoda się zrobiła. Jadę już teraz. Bo przeważnie to tak siedzę, jeszcze bym posiedział z pół godzinki pewnie na firmie i ruszył. Jakby to było na starej firmie, to bym posiedział nawet do za dziesięć ósma. Ale że ludzie nie potrafią jeździć, jak pada deszcz, a dopiero co śnieg, to wolę już teraz pojechać i na rejonie se tam poczekać do tej godziny ósmej. O ósmej zacząć pierwszy punkt. Planuję dzisiaj też tak do pierwszej skończyć. Do pierwszej, ogólnie do pierwszej, no raczej wątpię, że będzie szybciej. Potem zrobić odbiory, no i uciekać do domu, odpoczywać przed jutrem.
Bo będzie grubo. W czwartek lecę na Wrocław. Po robocie od razu. Nie wiem o której, bo wszystko zależy o której skończę, ale myślę, że to będzie koło osiemnastej, dziewiętnastej, może dwudziestej. Nie wiem ile tam będę jechał, ale planuję, jak dobrze pójdzie, koło dwudziestej trzeciej może będę w domu. A w najgorszym okresie, że przyjadę z Wrocławia i od razu pojadę do, do roboty. Tak też może się y, to skończyć, czego bym nie chciał, bo będę no, sporo godzin na nogach, a na Wigilii będę chyba nieprzytomny. A jak jesteś niewyspany, się popełnia za dużo błędów, szczególnie z kasą, a tego byśmy nie chcieli. A przynajmniej ja. Dobra, lecę dalej i odezwę się pewnie w ciągu dnia. Będziemy pompować, musimy sobie ustawić więcej. Tu nic prawie nie widać. Pyk, cztery. Bo ja będę miał pewnie z półtorej atmosferki. O, wentylek się tu ustawił dobrze. Bo mi tu ucieka, bo mam śrubę w kole. Ale nie robię tego. Powoli ucieka. Tydzień objeżdżę. Spokojnie na tym. Na jednym takim pompowaniu. O, półtorej atmosfery no było. Dobra, przetrzymać. Pyk, pyk, pyk. Wszystko działa. Bo te koła, te opony pójdą na śmietnik. Z przodu zimówki idą na tył. A te, co miały iść na tył, pójdą na przód, nówki na przód pójdą. No trzeba to ogarnąć. I w ogóle. No i działamy, nie? Pompuje się, pompuje. Teraz będzie szybszy. I w ogóle.
Dobra, mamy to. I gdzie dałem ten czarny ten? A, jest. Zawsze się go szuka. Kurde, rękawiczki sobie miałem ubrać, żeby nie mieć brudnych rąk. No ale trudno. Trzeba walczyć. Trochę tej roboty jest, ale mam jeszcze czas. Tu dosięgnie. Choć z przodu chyba jest dobrze. Ale zobaczymy. Teraz. Choć mi się wydaje, że troszkę jest jakby minimalnie za mało. No. Coś tam się chyba pompuje. Niech ma. Szkoda opon, aby miało być za mało powietrza. Bo tutaj zimówki są ładne. Muszę to kurde po niej robić. Dobra, pompuję to, bo nie ma czasu. No i dobra, pierwszy stop zrobiony, jest godzina ósma za jeden. No posiedziałem z dwadzieścia minut sobie, poprzeglądałem telefon i w ogóle lecę teraz na kolejny stop. Znaczy lecę, no jadę sobie powoli. Tu na Targowej nic nie mam, bo dałem koledze, bo on tam mieszka w tej klatce, więc dałem mu pakę do sąsiada. No, lecę teraz na ten punkt, który miałem w sobotę, co pan nie widział i w ogóle, i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, czy ktoś otworzy, a jak nie, to drugie awizo i, i tyle. No i zobaczymy, co dalej, no. Troszkę pruszy śnieg. I tyle, no. Lecę, już na firmowo ubrany, jak widać. Chłodno jest. Miałem sobie ubrać trapery, zapomniałem. Ubrałem sobie adidasy, bo nie wiedziałem, że będzie padać śnieg. No ale cóż, dobra, lecę.
Większości Małgorzata Janowska.
No i dobra. Zrobiłem już tu drugi, też trzeci punkt jakby. Tam oczywiście nikt nie otwarł, tak samo jak w sobotę. Ale mam możliwość przekierowania tego, bo już jest drugie awizo do Pudo, czyli do tego takiego punktu, w którym możemy paczki zostawiać po, po dwu, jak dwa razy będzie awizo. No i to uczynię i zostawię. Chodź stąd. Ma pani, a daleko, niedaleko, no. Ale wyświetliło mi się, że mogę tam zostawić i tam zostawię. I tyle, bo kiedyś tam chciałem zostawić, to się nie dało. Nie wiem czemu, nie miałem paczek zostawiać. A w sobotę już jedną zostawiłem, więc się coś chyba naprawiło i można zostawiać. No po co mam to zwozić tak naprawdę i tam jakoś jakością, ale Niech se to tu już pani odbierze i tyle, no. Trudno. Ja na tym nie stracę, tylko zyskam. No i pani nie będzie musiała drugi raz zamawiać. I w ogóle no szkoda, że ten pan nie otworzył w sobotę. Choć mnie widział, małem i w ogóle dzwoniłem. Przykre. Lecimy dalej. A tak se działam, se działam powoli. Wjeżdżam powoli na drugą część rejonu, jest godzina dziesiąta. Troszkę odbiory mnie poprzytrzymywają w różnych miejscach rejonów niestety. Choć jedna firma mi przed chwilą przywiozła paczki. No ale cóż, no zrobię co zrobię i ewentualnie coś tam będę czekał i od trzynastej zacznę odbierać paczki. Choć myślę, że tak jak teraz w tym tempie co robię, to do trzynastej skończę rejon i, i zacznę robić odbiory. No i tyle no. Działam, działam, działam. Zimno, a ma być coraz zimniej. No, nie chce mi się już, ale w poniedziałek nie wyspałem się. No i co? Co ja to miałem? W sumie mogłem te, później podjechać tu, bo potem po odbiór tu będę przyjeżdżał. No ale dobra, już będę miał chociaż ten blok z głowy. Teraz pojadę jeszcze na jedną firmę, co ciasteczka robią. No i potem polecę już całkiem na osiedle na Bażantów i będę działał dalej. Jeszcze Kasia mi podwiozła dwie paczki, bo się znalazły, choć w systemie, jak sprawdzałem rozbieżność tego, co weszło na magazyn, tego, co ja podjąłem, że było ok, a okazało się, że nie jest ok. Musiałem się gdzieś zawieruszyć, czy coś takiego. Dobra, lejca. Dobra, jedziemy na trzecią część rejonu z piętnaście stopów i, i odbiory potem i tyle. <clears throat> Dostaliśmy pro, e, propozycję na jutro już, ile ma być. No to zapowiada się grubo. Grubo, grubo, grubo. siedemdziesiąt tysięcy, no to jest sporo. Ciekawe, o który wyjedziemy. Cokolwiek będziemy robić, nie wiem, do nocy. I tyle. Jedyne co z tego mamy, że nie mamy życia prywatnego przez ten miesiąc. No przyjeżdżamy co po całym dniu, wieczorem, kąpiesz się, jesz, jeżeli masz siły. Idziesz spać, dobrze nie zaśniesz, już wstajesz znowu do pracy. Ale jutro to będzie ogień z ognia. <clears throat> Super. No cóż, taka praca. Nie ma się co stresować, trzeba działać. Jadę na te osiedle wielkie i, i tyle. jedenasta trzydzieści pięć. Spoko. A już robię na serio bardzo powoli, więc tak to wygląda.
No i dobra, dwunasta pięćdziesiąt, skończyłem ostatni stop. Robię odbiory. Z godzinkę mi z odbiorami zejdzie tak na luziku. No i na firmę zbierać siły na jutro, bo jutro po prognozach ilościowych paczek to może braknąć jutro dnia, żeby wszystko doręczyć. I tak to się kurde chyba skończy, coś mi się wydaje. No cóż, jeszcze cztery dni, jeszcze cztery dni. Ciekawe, co będzie w piątek. To mnie bardzo ciekawi. Skręcaj. Masakra. Dobra, mniejsza z tym. Trzeba walczyć, trzeba zrobić co zrobić. I, i tyle. To by było na tyle na dzisiaj, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I co tam jeszcze chcecie. To byłem ja. Tralalala, la la la. Jadę po pierwszy odbiór, właśnie jestem. Widzimy się pewnie, może coś nagram z jutrzejszego dnia, czy tam środy, bo mi w środę lubi dowalić, więc zobaczymy. Bawcie się.